Dzień dobry, jestem w pięknym miejscu, chyba dzisiaj jest poniedziałek. Yy, nagrywam jak zwykle siebie, bo nie wszyscy ludzie chcą, yy, nie mają parcia na szkło, nie wszyscy ludzie też chcą być pokazywani w mediach. Yy, jestem yy, ugoszczony herbatą, zjadłem śniadanie, kończę śniadanie. I, i co pani sądzi o tej całej sytuacji, proszę panią?
Jeśli chodzi o mnie, to osobiście to jest zastraszanie ludzi tym całym w ogóle szczepieniem. Nie podoba mi się. Są ludzie normalni i nie wiem, co każdy ma w swojej głowie, ale jestem przeciwko szczepieniu w ogóle, bo to tak naprawdę to jest nic, co jest przebadane, a szczepią się, no bo szczepią się, bo niestety są zmuszani do tego. Nawet te wprowadzają paszporty, to wszystko w ogóle, żeby ograniczyć i w pewnym sensie ludzi wykończyć. Takie jest moje zdanie, a jak będzie, to będzie, ale ja niestety nie chcę zaszczepić się i nie będę szczepiła.
A swoją rodzinę?
Swoją rodzinę, ja wie pan, jestem osobą oso- samotną i moja żyję razem z mamą, mam przyjaciela i przyjaciel się zaszczepił, no bo uważa, że tak musi, bo do szpitala nie, tego problem będzie z czasem, a on ma chore biodro, to dlatego też musi się zaszczepić. No musi, po prostu musi, bo problemy są z tym.
No ale to, to straszna sytuacja. Ma chore biodro, a za chwilę będzie chory po szczepionce.
E, tak, oczywiście. I ja nie wiem w ogóle, co dalej będzie, ale po prostu ja nie przekonowuję kogoś, bo nie staram się, choć mi zależy na jego życiu i tego, to nie dlatego. I mówiłam mu, czy zastanawiałeś się nad sensem tego szczepienia? No tak, zastanawiam się, ale tak naprawdę to my nie wiemy, co to jest w ogóle.
A co on wie? A jakie on ma informacje w ogóle?
E, to tylko z, informacje to są właśnie tylko z mediów i nic więcej. I to, ja nie.
A wierzy pani, wierzy pani mediom?
Proszę pana, ja jak zobaczę w ogóle na y, tako bezpośrednio z człowiekiem i, i zobaczę, i co on powie i co myśli i tego, no to wtedy mogę go ocenić. Choć też czasami może ktoś mnie oszukać czy coś w tym rodzaju.
To wierzy pani, że media mogą kłamać?
Mogą. Wierzę święcie, w ogóle to się nakręca, niektóre rzeczy są w ogóle nieprawdopodobne, a się wyolbrzymia, pokazuje się celowo te punkty, co są najgorsze, żeby to tak zniekształcić prawdziwy obraz.
Mądre rzeczy pani mówi, tak po ludzku. A szczepienie mamy, co pani sądzi o zaszczepieniu mamy?
Mama nie szczepiła się w ogóle. Mama powiedziała w ogóle, ma dziewięćdziesiąt jeden lat i powiedziała, że się w życiu nie zaszczepi. Jest to osoba rezolutna, jeszcze koło, koło siebie w ogóle wszystkie sprawy pozałatwia osobiste, tak jak umyje się i w ogóle i zje i tego. Także jest osobą wierzącą i wierzy w Boga i uważa, że no co Bóg nam ześle, to będzie w ogóle.
A szczepienie dzieci, małych szczególnie?
E, Tutaj nikt. E, Tu mieszka moja bratowa obok w ogóle, też powiedziała, że ona nie zaszczepi swoich dzieci pod żadną presją.
Proszę, proszę panią, my ludzie potrzebujemy takich ludzi jak pani, jak pani rodzina, bo inaczej nas zniszczą.
I nie będą szczepieni. Tak zniszczą. I właśnie to jest to, że część ludzi jest niedokształcona, niedoinformowana, oglądają takie media, których się tylko szkaluje w ogóle, że się nie szczepią, a się nie ogląda tego, co by było na przykład, y, są właśnie programy, które właśnie mówią o rzeczywistym takim podejściu do tej sprawy.
Ale, ale te programy nie są promowane, te programy często są nawet wyłączane, usuwane.
Nie. Była tam, tak.
A, a skąd tu pani taka wiedza?
To znaczy tutaj bratowa w ogóle należy do y, wspólnoty Gloris Tritante i ona między innymi w ogóle y, informuje, żeby tego nie oglądać. Zobacz sama, jak tu się wokół dzieje, a przecież zobacz, ja choruję normalnie też, tam taka grypa czy przeziębienie, to ona bierze takie środki doraźne i wszystko wychodzi na dobre. I wierzy w Boga, i ja też wierzę, że będzie, tylko mało ludzi jest takich w ogóle, żeby uwierzyli w to.
Ja z całego serca dziękuję pani za taką postawę, bo jesteśmy w czasie ostatecznym, naprawdę jest.
Tak, to już się zbliża jakby to koniec świata, czy nie, bo trudno nam jest teraz też jako ludziom powiedzieć, ale niestety to niczego dobrego nie wróży.
Dziękuję pani w imieniu wszystkich ludzi, którzy chcą zostać ludźmi, a nie robotami i chcą, żeby ten świat został dla nas i żeby technologia służyła nam, a nie obracała się przeciwko nam.
Nie. Tak, bo to tak. Tak, i tak właśnie człowiek po prostu wszystko niszczy. Nie wiem dlaczego w ogóle. A natura to jednak jest naturą i te żywioły to wszystko jest poprzez człowieka wywołane, a nie tak w ogóle, że tak,
Chemtrails na przykład. Dziękuję pani, dziękuję. Mamy teraz serię kataklizmów, powodzi. No, wszystko się dzieje jakby w jednym wielkim ułożeniu, moim zdaniem. To jest jeden wielki plan, proszę panią. Tak to, tak to wygląda.
tak, tak,
A bazują na niedoświadczeniu ludzi, na, na tym, że ludzie nie chcą słuchać.
tak właśnie. I ja się cieszę, że właśnie mogę na swojej drodze życiowej spotkać takiego pana jak pan i właśnie, żeby też coś wniósł do życia, powiedział, otworzył oczy dla wielu ludzi.
O, zaskoczyła mnie pani teraz.
No nie zupełnie w ogóle, tylko uważam, że coś w ludziach jest w ogóle takie, że czasami mamy, nie wiemy skąd to przychodzi i raptem w ogóle to nas jakoś tak mobilizuje, jakoś, że się nam chce żyć.
Wie pani co, chciałem zobaczyć Podlasie, znam Polskę. Przyjechałem, przyjechałem tutaj właśnie w takim celu, żeby pokazać dobro, pokazać rozum, niekoniecznie papierowe profesury, y, które służą y, wykorzystywaniu ludzi, oszukiwaniu ludzi. Mamy całą masę pseudonaukowców, profesorów, doktorów, którzy ludziom mówią po prostu, wykorzystując swoje pseudoautorytety, oszukują ludzi.
Tak.
Pani jest osobą, która ma, widzę, wykształcone serce, wykształconą duszę. Jest pani osobą uduchowioną i w tej chwili nie mówię tylko o Kościele.
To nie, bo ja mam swój charakter.
Mówię o...
Taka jest prawda.
Właśnie, za co serdecznie pani dziękuję, a tam e, mama nam pogroziła palcem przez okno.
No bo że, dlatego, że nie zna i boi się, że w telewizję Trwam ogląda w ogóle i mówi, że różne ludzie się w ogóle y, chodzą w ogóle i dlatego taka trochę jest nieufna, no bo skąd może wiedzieć w ogóle?
To znaczy uważam, że mama y, dobrze robi, że jest nieufna, y, natomiast ja mam świadomość, że z każdym dniem naszej akcji, kiedy podróżuję po Polsce, informacja o mnie będzie przekazywana y, do innych ludzi zarówno przez internet, jak i z ust do ust.
Tak.
Po prostu będziecie się, kochani Polacy, rodacy, dowiadywali o tym, kim jestem.
No właśnie.
Życie, życie pokaże, kim jestem.
Tak jest, to to prawda w ogóle. Tylko że ja dziękuję bardzo.
Dziękuję pani. Żyjcie, żyjcie panie w szczęściu, zdrowiu. Pozdrowienia dla mamy. I dobrze, że mama jest osobą y, rozsądną.
Tak? Rozsądną w ogóle, bo szczerze jakby nie było, mimo że ma tyle lat, to ona jednak y, chroni w ogóle nas wszystkich.
Dziękuję pani.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Teraz ja tutaj w ogóle. No.